Mało znane i słabo rozpoznawalne rowery na polskim rynku niemieckiego producenta Y T Industries. Naprawdę świetnie wykonane, z charakterystycznym zawieszeniem. Tu mamy rower z włókna węglowego na wysokich grupach osprzętowych i myślę, że jest to wielka konkurencja dla bardzo znanych i popularnych producentów rowerów, które można spotkać w lepszych sklepach w każdym mieście. Tutaj nie przepłacamy i jeżeli chodzi o spełnianie oczekiwań, to myślę, że wystarczy raz zjechać sobie z dobrego zjazdu i możemy się przekonać do tej marki.